Czy firma z Cupertino żyje tylko iPhone'ami? Moi drodzy, jak dobrze wiecie, a jeżeli nie wiecie, to informuję, dostaliśmy oficjalnie wyniki finansowe Apple'a za ostatni kwartał, którym Apple pochwaliło się piekielnie wysokimi przychodami na temat poszczególnych segmentów swoich urządzeń. I tak na ten moment iPhone stanowi ponad 50% wszystkich przychodów, jakie generuje Apple. W ostatnim kwartale przychody zostały podzielone na iPhone'a, który wygenerował 69,1 miliarda dolarów, potem iPady 8 miliardów, Maci niemal 9 miliardów, akcesoria niespełna 12 miliardów oraz usługi 26,3 miliarda. Zauważmy też proszę, że mimo wszystko iPhone w ostatnich latach trochę traci, natomiast inne segmenty nadal rosną. Względem analogicznego kwartału Q1 2024 iPhone stracił 0,8%, iPad zyskał 15,2%, Maci 15,5%, usługi dodatkowe niemal 14%, a akcesoria spadły o 1,7%. Zatem tak, Apple to nie tylko iPhony, ale ewidentnie ponad połowa przychodów to właśnie ten segment urządzeń.